Ale on jest siwy, dlaczego to nie jest, że siwy, tylko że skarobniany? Nie, kurwa, tego, tego siwego. Program jest skarobniany. To ja nie umiem.
Dali od
No właśnie
Championships. For this event, we thank Her Highness Sheikh Mansour bin Zayed Al Nahyan, the father of the nations. At Warsaw, twenty-fourth of August, ten Amazons will compete, and now we will make the official drawing for these uh, horses. We also thank uh, Miz Lara Sawaya, Director of the Higher
Chyba i tak.
Ja do niego cukierkiem, a on
A on z Pozycji Służewiec i wyjście na prostą wykona Perfekt. Perfekt na drugiej pozycji galopuje Sorento. Perfekt Sorento. I te konie mają przewagę na resztę stawki. Tam zamknięta jest Dżenita, nie ma przejścia, ale walka niesamowita, do celownika jeszcze czterysta metrów zostało. Finiszuje Zabava, dwa konie na czele. To jest Perfekt, ale finiszuje znakomicie Zabawa, do celownika jeszcze jakieś sto pięćdziesiąt metrów zostało. Na czele stawki galopuje Sorento.
Będzie spokój, ale znowu w Lidze Mediów.
No to ja.
Już nie wiem.
Ja już dzisiaj nie. Ostatnią nadzieją był Wiedźmin. Który porządek.
To przynajmniej nie.
Płaciło trzydzieści razy.
Przynajmniej te nie nabił osoby
<laughs> Nie.
Inaczej, nie tylko.
No nie, nie.
Ale to ludzie może się nie
Prezydenta dostane derkę.
Tak, dokładnie. Teraz koń będzie
Ja myślałem, że on teraz na motorze będzie już jeździł, ten koń.
Na Harleya by wsiadł, to dopiero by tu wygrywał.
Chodź, Andrzej tu.
Poczekaj, poczekaj, Andrzej, pan idzie z nami.
Idę, idę, idę.
A kłada. On jest taki trochę.
Fajny, jaki ładny konik.
Bystra jest trochę, no.
Bystry, narowisty, ale patrzcie, dobrze przykleiłem.
Jest narowisty, rozmiar dobry, tam z tyłu.
O,
No, malutki.
Lepiej tu z przodu.
Tak, bo jak tył kopnie, to dziękuję. O, zobacz, jak ładnie nakleiłem, ja to mam wyczucie.
Tak na jakim ćwiczyłeś?
Na, na elfy.
No.
Dobrze, dobrze.
Popuść mu.
No, nie denerwuj się.
On ma za ciasno wędzidło. Komu to to wędzidło? Nie, dobrze ma.
Zaraz sobie zrobimy
Czemu tak
Od tyłu to lepiej niech pan nie podchodzi.
zdjęcie.
Manelka, szybko.
Zapraszam na, na podium, będzie czas jeszcze na, na zdjęcia.
Ściągnięte ma dobrze, ma, dobrze
Dobrze.
Zapraszam, wręczymy puchary teraz.
ma.
Dobrze.
Wiem, ale to...
No wiesz.
Dobra, idź tam troszeczkę.
Brawo, panie Marku.
To się udało.
Musicie częściej przychodzić.
Udało.
Dla właściciela?
Tak jest.
To się nic nie, nic się nie udaje.
Darek dla właściciela.
To jest e, puchar i koszulka dla właściciela. To jest dla...
Z największą przyjemnością gratulacje.
No, dziękuję bardzo. Z największą przyjemnością odbieram.
Jest mi bardzo, bardzo miło. Proszę bardzo, proszę bardzo.
<laughs> Dziękuję bardzo.
Taki mówił przy, przy
Też oczywiście gratuluję.
Dziękuję bardzo.
gamie, że, że zna tego ptaka. Jaka to gonitwa, to jest.
To jest dla e, trenera.
Trenerze, gratuluję. Przy okazji mamy upomnienie puchar dla jowców, koszulka.
Dziękuję. O, teraz, teraz będziemy chodzić.
Ja też pozwolę sobie pogratulować.
Dziękuję uprzejmie. Miło mi.
Darek. I to jest dla jokeja.
Dla jokeja.
O, wspaniały, wspaniała gonitwa, proszę
Marka, Małecku.
Dziękuję bardzo.
bardzo. I koszulka pamiątkowa.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Gratulacje, gratulacje.
Gratuluję.
Wiele nam miło.
Kilka dla fotoreporterów.
Zrobimy zdjęcie z koniem jeszcze, tak?
No tak, tutaj teraz też robimy zdjęcie.
No. Jeszcze musimy zrobić zdjęcie z takim chłopcem tutaj o tych e, ostrych strojów.
A jeszcze przy koniu możemy.
Tak, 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 zaraz
Pan podejdzie, podejdzie, tak?
Podejdzie.
Zapraszamy, zapraszamy wszystkich. Macie tu koniec grzeczny, koniec grzeczny.
Ładnie, ładnie wygląda ten Będzie malinowy tego
No, tak.
<laughs> Malina.
Tu zapraszamy pana z właścicielem razem.
Zapraszam.
Dobrze, tak.
Tutaj za jokejem.
Tak.
Kurde, pamiątka.
O,
Pamiątka. Nie wiem, czy on tak po właścicielu taki jest narowisty, czy co?
Nie, nie, troszeczkę się boi, taki jest. Ale okej.
No tak, jeszcze jest cały rozgrzany. Dobra.
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Jeszcze raz gratulujemy. Fajnie. Góra z górą się nie zejdzie. Człowiek człowiekiem zawsze.